Są mieszkania, które już od progu robią wrażenie i to jest jedno z nich. Cztery przestronne pokoje dają wiele możliwości. Możesz tu mieszkać, pracować, urządzić gabinet albo pokój dla gości. Jest też balkon z widokiem na miasto, w samym centrum, a jednak spokojnie. Jesteśmy przy ulicy Norwida, zaledwie kilka kroków od Pasażu Grunwaldzkiego i Politechniki Wrocławskiej. Mieszkanie jest gotowe do wprowadzenia, nie musisz nic robić, wystarczy wnieść walizki. To miejsce, które trzeba zobaczyć na żywo. Zabytkowa kamienica, kampus Politechniki, Plac Grunwaldzki, samo centrum Wrocławia. Tutaj obok promenada, Wybrzeże Wyspiańskiego, blisko Odry, terenów zielonych, wszędzie blisko. Zadzwoń i umówmy się na prezentację. Adam Świda, sześćset dziewięć sześć siedem dwa zero trzy zero.